W ciepłej, nocnej toni wody powoli pulsuje maleńki dzwon. To nieśmiertelna meduza, ziemska istota. Zachowuje się, jakby przyleciała z innego świata. Żyje w morzu prawie niezauważalnie. Jej ciało jest przezroczyste. Ruchy ma oszczędne i ostrożne. Dlatego umyka spojrzeniu nawet doświadczonego nurka. Wyobraź sobie zwierzę, które dorasta i rozmnaża się. Doznaje też obrażeń. Zamiast końca uruchamia ponowny start. Tak właśnie działa nieśmiertelna meduza. W obliczu zagrożenia zamienia dorosłe ciało w stadium młodociane. Zaczyna życie na nowo. Potwierdziły to obserwacje w laboratoriach. Meduza ta przeraża samą myślą o braku zaprogramowanej starości. Na pierwszy rzut oka nieśmiertelna meduza to miniaturowy dzwoneczek. Ma do 5 mm średnicy i jest prawie szklana. W jej centrum widać maleńką czerwonawą plamkę, to jest jej żołądek. Dorosła forma ma cienkie czułki na krawędzi, bywa ich kilkadziesiąt, a nawet więcej. Tymi nitkami meduza łapie plankton. Wyczuwa też kierunek prądu. Nie ma mózgu, ale prosta sieć nerwowa reaguje na światło i dotyk. Dlatego nieśmiertelna meduza pływa jak cichy cień. Gdy dorosłej meduzie grozi zimno, głód lub rana, cofa program dorosłego życia. Wraca do wcześniejszej formy. Komórki zmieniają swoje profesje. Tkanki kurczą się w cystę. Z niej na dnie morza tworzy się polip. Polip następnie wypuszcza nowe meduzy. Cykl. Meduza strzałka skierowana w prawo, polip strzałka skierowana w prawo meduzy. Powtarza się w kółko. W ten sposób unika starości. Meduza ta nie jest jednak chroniona przed drapieżnikami, chorobami czy wypadkami. Pochodzi z Morza Śródziemnego. Nieśmiertelna meduza jest teraz globalnie spotykana. Występuje w wodach ciepłych i umiarkowanych. To efekt prądów i wód balastowych statków. Spotyka się ją przy brzegach i na otwartym oceanie. Nocą unosi się ku powierzchni, by żerować. Żywi się mikroskopijnym zooplanktonem. Energię oszczędza rzadkimi pulsacjami. W trudnych chwilach opada do podłoża. Przetrwa tam jako polip. Sekret tkwi w niezwykłej zdolności do przebudowy komórek. U większości zwierząt dojrzałe komórki są ustalone. Turritopsis dohrnii może je przeprogramować. Stają się one innymi typami komórek. Meduza po prostu składa się na nowo, wracając do stadium polipa. Naukowcy badają geny naprawy DNA i sygnały wzrostu. Chcą zrozumieć ten proces. Nieśmiertelna meduza wskazuje, jak tkanka pamięta młodość. A czy ty skorzystałbyś z odmłodzenia ciała? Jeśli tak, to dlaczego? Napisz w komentarzach. Nazwa rodzi legendy o wiecznym życiu. Meduza często w nich figuruje, lecz w realu ginie od ryb, infekcji, wypadków, nie będąc niezniszczalną.
Cykl odnowy istnieje, ale wieczności nie daje. Kiedyś mylono ją z pokrewnymi. Dziś to Turritopsis dohrnii uznano za właściwą, co czyni ją rzadką, lecz realną anomalią ziemską. Ponad wiek temu opisano ją w Morzu Śródziemnym. Szczegóły metamorfozy poznano w akwariach pod koniec XX wieku. Pod stresem dorosłe wracały do polipa, rodząc nowe meduzy. Cykl powtarzano wielokrotnie. Dziś genetycy badają sekwencje związane z odnową i starzeniem. Chcą odkryć mechanizmy i powód, dla którego meduza ta naprawia się lepiej niż większość zwierząt. Maleńka, prawie niewidoczna, żyje obok nas w ziemskich morzach. Potrafi cofnąć czas swego ciała, przez co zarazem przeraża i zachwyca. Kanał Ziemskie Stwory, zasubskrybuj, by poznać więcej odkryć. Kolejne istoty, dziwniejsze, groźniejsze, zaskakujące. Cześć!